Odciąganie pokarmu to jest zazwyczaj ciężka praca i poświęcenie. Pytanie zatem, co pomoże nam zaoszczędzić czas i odzyskać normalne życie. Witaj. Jeśli jesteś mamą, która z własnej woli lub z konieczności używa często laktatora, to na pewno zdążyłaś zauważyć, że to jest zajęcie uciążliwe i czasochłonne. Czy można skrócić czas odciągania laktatorem? Chcę Ci w tym filmie pokazać 7 sposobów, aby tak się stało. Ustawiłam te sposoby od najbardziej oszczędzających czas. Przy każdym sposobie dokładnie, precyzyjnie wskazuję, ile czasu on zaoszczędza. Na końcu filmu zobaczymy, ile dokładnie udało nam się zaoszczędzić czasu. Weź do ręki kalkulator, zegarek i zaczynamy. Albo nie, sekunda. Najpierw kliknij subskrypcję, żebym wiedziała, że warto nagrywać więcej takich filmów. Zanim zaczniemy, zaznaczę ważną rzecz. Tylko dobrze dobrany laktator pomoże Ci efektywnie odciągać pokarm. Zatem koniecznie dowiedz się, jak dobrać odpowiedni dla siebie laktator. Mówiłam o tym w filmie Jak wybrać laktator w 2023 roku. Ile czasu potrafi zabrać jedna sesja z laktatorem? Odciąganie trwa zazwyczaj 15 minut. Jeśli odciągasz pojedynczym laktatorem, to ten czas podwaja się do 30 minut. Dalsze czynności z laktatorem określiłam czasowo z pewnym zapasem na czynności poboczne, które zazwyczaj też robimy w trakcie. Zerknięcie na dziecko, przebranie pieluchy, znalezienie telefonu. Zatem odciąganie przy pojedynczym laktatorze to jest 30 minut razy 8 razy dziennie, daje nam 240 minut, czyli 4 godziny w ciągu doby. Umycie i dezynfekcja sprzętu to około 10-15 minut razy 8 daje nam od 80 do 120 minut, czyli około 1,5 do 2 godzin dziennie. Przelanie pokarmu 5 do 10 minut razy 8 daje nam od około 40 do 80 minut. Łącznie może wyjść prawie 60 minut na jedną sesję odciągania. Jeśli odciągasz 8 razy dziennie, daje to 8 godzin w ciągu dnia.
To jest dzień pracy. Moje obliczenia na potrzeby tego filmu są nieco zaokrąglone. A wynika to z tego, że po prostu biorę pod uwagę fakt, że przygotowując laktator do pracy, odciągając i potem sprzątając po tym odciąganiu, staramy się też robić inne rzeczy. Ogarnąć z grubsza dom, załatwić jakąś sprawę przez telefon, a taki multitasking zawsze będzie nam wydłużał wszystkie czynności. Ja jednak wierzę, że przy dobrym zaplanowaniu rzeczywistości i jak to mówią osoby, które nigdy nie zajmowały się dziećmi, przy dobrej organizacji, ale też nie oszukujmy się, przy dobrze przemyślanym sprzęcie możesz odzyskać naprawdę sporo tego czasu. Ile możesz zaoszczędzić, używając sposobów poniżej? Policzmy. Sposób numer 1. Odciąganie z obu piersi jednocześnie. Jeśli odciągasz pokarm kilka razy dziennie z laktatorem na jedną pierś, to podwajasz czas spędzony z laktatorem, a jednocześnie obniżasz uzyskiwane ilości. Dość szybko przerodzi się to we frustrację i chęć zakończenia przygody z laktatorem. Dlatego właśnie mamy, które rozkręcają laktację lub odciągają i podają swoje mleko butelką, decydują się na podwójny laktator. Daje to oszczędność, bo przy każdym odciąganiu mamy 15 minut w kieszeni. A jeśli odciągasz 8 razy dziennie, to zyskujesz w ciągu dnia aż 2 godziny. 2 pełne godziny. To czas na dobry, spokojny spacer z dzieckiem, przygotowanie obiadu albo odżywczą drzemkę. Sposób numer 2. Odciąganie bezpośrednio do woreczków. Jeśli masz laktator, który daje możliwość podłączenia bezpośrednio do woreczków, to już wygrywasz kilka minut czasu, ponieważ nie przeznaczasz czasu na czynność przelewania mleka z butelek do woreczków. Oszczędzasz w ten sposób też samo mleko, ponieważ na ściankach butelki zawsze zostaje odrobina pokarmu, którego nie da się przelać. I tu oszczędnością jest praktycznie przy każdym odciąganiu 10 minut w kieszeni. A jeśli odciągasz 8 razy dziennie i 8 razy dziennie przelewasz pokarm, to zyskujesz 80 minut w ciągu doby. Sposób numer 3. Gorset. Trzecia opcja według mnie niezbędna dla mam, które intensywnie odciągają i chcą zachować zdrowe zmysły.
Specjalny stanik, w który montujesz zestaw osobisty. Masz wówczas wolne ręce. Możesz zrobić w tym czasie, co tylko chcesz. Wyjątkiem jest skakanie na trampolinie i stanie na głowie. Osiągasz dzięki temu poziom Jedi w odciąganiu pokarmu, ponieważ czas z laktatorem jest przeznaczony na dowolną czynność. Dodatkowo odciąganie z gorsetem jest po prostu korzystniejsze z punktu widzenia efektywności odciągania. Siedzenie w jednym miejscu z laktatorem podłączonym do gniazdka, trzymając butelki, nie mogąc się ruszyć przez 15 minut, sprawia, że jedyne co robisz, to zerkasz na butelki i niecierpliwie liczysz krople i odliczasz czas do końca sesji. W ten sposób czujesz nieprzyjemną presję i niecierpliwość, złość, że zamiast prowadzić normalny tryb życia, jesteś na 15 minut więźniem laktatora. Ile czasu odzyskujemy dzięki gorsetowi? Biorąc pod uwagę, że w tym czasie można wykonywać dowolne czynności, w skali doby możesz odzyskać nawet 2 godziny. Sposób numer 4. Laktator, który myśli i pamięta za Ciebie. Laktator może pracować na różnych poziomach mocy w każdym swoim trybie odciągania. Kiedy już raz znajdziesz optymalne dla siebie moce, trzymaj się ich. Jedną z takich małych, sprytnych cech laktatorów Neno jest to, że zapamiętują ustawienia poziomów mocy we wszystkich trybach odciągania. Wracają do nich nawet po wyłączeniu czy rozładowaniu. Drugim takim aspektem myślenia za Ciebie jest to, że laktator sam automatycznie przechodzi w drugą fazę odciągania. Nie musisz odrywać się od tego, co robisz. Dzięki temu nie musisz każdorazowo ustawiać laktatora. Wystarczy, że go włączysz. Po włączeniu sprzęt myśli i pamięta za Ciebie. Oszczędność czasu, jaką nam to daje, to około 1 minuta na każde odciąganie. Zatem jeśli odciągasz 8 razy dziennie, zyskujesz 8 minut. Na co przeznaczyłabyś 8 minut? Sposób numer 5. Mobilny laktator. Pewnie pomyślisz, że to historia z horroru, kiedy powiem Ci, że kobiety jeszcze 3 lata temu podczas odciągania pokarmu nie mogły ruszyć się z miejsca, były przykute do fotela. Dzisiaj możemy korzystać z laktatorów, które są ładowane jak smartfony i dają nam możliwość poruszania się w trakcie odciągania. To oszczędność czasu na każdym odciąganiu taka, że możesz swobodnie wykonywać dowolną czynność, z wyjątkiem oczywiście skoków na trampolinie, stania na głowie, pozycji psa ze zwieszoną głową. Ona również będzie niewskazana. Ale czytanie, praca przy komputerze, krojenie warzyw, why not? Ja bym uznała, że jeśli możesz robić niemal dowolną rzecz w trakcie pracy z laktatorem, a on tak jakby odciąga w tle, to całkowicie odzyskujesz ten czas.
Zgodzisz się ze mną? Napisz w komentarzu, bardzo będzie mi miło poznać Twoje zdanie. Zatem jak oceniam tę oszczędność czasu? 15 minut na każdą sesję. Daje to 2 godziny w kieszeni, jeśli odciągasz 8 razy dziennie. Sposób numer 6. Szybkie mycie i przygotowanie zestawu do ponownego użycia. Na samą myśl o konieczności mycia buteleczek mam dreszcze i odruch ucieczki. Wszystkie części laktatora musimy umyć po każdym użyciu wodą z detergentem. Pokarm mamy zawiera tłuszcz i laktozę, a to doskonałe pożywki dla bakterii. Zatem im szybciej wymyjesz zestaw osobisty, tym lepiej. Jak sprawić, żeby Ci się chciało myć zestaw od razu po użyciu? Odłóż zestaw do specjalnie przeznaczonego do tego plastikowego pojemnika. Kiedy już zdejmiesz gorset i się przebierzesz, nalej do pojemnika wodę i weź silikonową, elektryczną szczotkę Lavar. Silikon to najbezpieczniejszy materiał, jakiego możesz użyć podczas dekontaminacji akcesoriów dziecięcych. Wystarczy chwila, żeby butelki były dokładnie wyczyszczone. Następnie odkładasz części laktatora do drugiego pojemnika. Wycierasz je papierowym ręcznikiem. Składasz, wkładasz do trzeciego pojemnika. Ile czasu to zajęło? Taka czynność może spokojnie potrwać do 15 minut. Kiedy masz dobrze opracowany system i specjalnie przeznaczone do odciągania narzędzia i stacje dezynfekcji, robisz wszystko bardziej automatycznie, a zatem jest to mniej obciążające dla Ciebie. Ten czas mycia i dezynfekcji trudno zredukować, ale na pewno można go uprzyjemnić poprzez używanie fajnych, nowoczesnych sprzętów. Dodatkowo silikon jest optymalnym materiałem, jakiego chcesz używać do czyszczenia akcesoriów dziecięcych. Czas, który poświęcisz na doprowadzenie części laktatora do ponownej czystości, to w skali całego dnia przy odciąganiu 8 razy na dobę około 2 godziny. Sposób numer 7. Autosterylizacja. Jeśli Twój maluszek ma mniej niż miesiąc lub jest niemowlęciem ze specjalnymi potrzebami, dezynfekcja termiczna laktatora to niezbędna czynność po każdym użyciu laktatora. Może ona rozciągnąć czas odciągania pokarmu nawet o 1,5 godziny w ciągu dnia. Dlatego dla rodziców używających intensywnie laktatora i akcesoriów takich jak butelki czy smoczki będą pomocne osobne urządzenia do sterylizacji. W takich urządzeniach sterylizacja odbywa się przy pomocy pary i wrzątku. Używanie sprzętów dedykowanych do sterylizacji akcesoriów niemowlęcych zdejmuje Ci z głowy trochę trudności w tym mało lubianym aspekcie dbania o czystość i zwraca trochę wolnego czasu. Urządzenie tego typu ustawiasz jednym kliknięciem i zostawiasz, aby pracowało.
Sterylizacja zajmuje kilka minut. Tobie pozostaje tylko po zakończonym procesie sterylizacji wysuszyć części laktatora, złożyć i odłożyć je do czystego pojemnika, w którym będą oczekiwały na ponowne użycie. Ile oszczędzasz czasu? Te 10 minut sterylizacji dzieje się samo. Ty musisz tylko nalać wody i ustawić program, co zajmuje jakieś 2 minuty. Gdybyś zamiast sterylizatora zdecydowała się używać garnka, w którym wygotowywałabyś akcesoria, wymagałoby to od Ciebie czujności i doglądania tego procesu. Nie byłby to zatem tak do końca czas, który mogłabyś poświęcić na inne czynności. Oszczędzamy zatem w skali całego dnia 64 minuty. Przygotowałam jeszcze taki bonusowy sposób na zaoszczędzenie czasu. Nie jest on oficjalną rekomendacją instytucji zajmujących się karmieniem, a raczej wynalazkiem mam, które desperacko szukały oszczędności podczas odciągania pokarmu. Pokażę Ci, jak możesz oszczędzić czas, kiedy rzeczywiście brakuje Ci akurat możliwości postępowania zgodnie z wytycznymi dotyczącymi mycia i sterylizacji części laktatora. Po użyciu laktatora możesz po prostu włożyć zestaw laktacyjny do woreczka strunowego i odłożyć go do lodówki. Nie jest on oficjalną rekomendacją instytucji zajmujących się karmieniem, a raczej wynalazkiem mam, które desperacko szukały oszczędności podczas odciągania pokarmu. Jeśli użyjesz go w ciągu tej samej doby, będzie to nadal bezpieczne i higieniczne. Taką oszczędność czasu stosujemy dla dzieci donoszonych i zdrowych. Ile łącznie czasu zaoszczędziłyśmy dzięki tym 7 sposobom? Poprzez wprowadzenie mobilnego laktatora podwójnego, gorsetu, odciągania bezpośrednio do woreczków sprawiłyśmy, że odciąganie pokarmu dzieje się jakby w tle i przy okazji. Czas, który musisz poświęcić, to czyszczenie i dezynfekcja części laktatora. Dzięki opisanym powyżej sposobom zredukowałyśmy czas, który mógł być poświęcony wyłącznie na odciąganie, aż o 7 godzin i 20 minut. Mam nadzieję, że opisane sposoby zainspirowały Cię do wprowadzenia oszczędności czasowych i odzyskania cennego czasu na przyjemniejsze rzeczy przy jednoczesnym podtrzymaniu laktacji. Dziękuję Ci za wspólny czas i do zobaczenia w następnym filmiku.